Jak zdążyć na czas i przekonać innych, że też mogą. Zapraszam pana Tomasza Wrzesiewskiego.
Dla mnie problem zupełnie nierozwiązywalny. Jak zdążyć na czas?
Panie Tomku, zapraszam. Natomiast ja tu muszę powiedzieć jedną rzecz, taką dość prywatną i bardzo osobistą. Bardzo nam miło gościć pana Tomasza, który tak naprawdę troszeczkę w pewnym zastępstwie, bym musiał tu powiedzieć, Marka Kowalczyka, którego być może część z Państwa zna, który w tej chwili przebywa w szpitalu i miał być już na naszym spotkaniu we Wrocławiu w grudniu. Niestety tamto spotkanie nie doszło do skutku z różnych powodów, natomiast w międzyczasie zapraszany w Warszawie tutaj na dzisiejsze spotkanie okazało się w momencie, kiedy do niego się zwróciłem, że właśnie trafił do szpitala z poważną chorobą serca i tutaj jakby, Marku, pewnie będziesz oglądać to wystąpienie Tomasza i nasze spotkanie później wtórnie. Trzymam za Ciebie kciuki, Twoje zdrowie.
Słuchajcie, jak ktoś ma Facebooka włączonego, napiszcie do Marka. Ja mam taki prosty telefon. Nie mogę.
To jak można zacząć od prywaty, to pozdrowie. Dzień dobry, Tomek Wrzesiewski. Szczególnie lubię zajmować się projektami trudnymi. Niektórzy mówią niemożliwymi. Na tym spotkaniu chciałem przekonać, albo spróbować przekonać do tego, w jaki sposób przy pomocy prostych, elementarnie prostych narzędzi doprowadzić do tego, żeby zdążyć na czas. Otóż wróciłem do Państwa w tym tygodniu, mieliśmy w jednej organizacji bardzo ciekawe wydarzenie, celebrację. Udało się skończyć na czas, a nawet przed terminem. Projekt pierwotnie, kiedy z zespołem się spotkaliśmy i zaczęliśmy o nim rozmawiać, o jego zakresie, ludzie powiedzieli, nigdy u nas nie udało się tego zrobić szybciej niż półtora roku. Wróciłem w zeszłym tygodniu, projekt trwał pół roku. Został zrealizowany w całym zakresie, bez dodatkowych zasobów, bez jakichkolwiek dodatkowych nakładów. W jaki sposób? Przy pomocy elementarnych, prostych reguł, o których w tej chwili chciałem z Państwem porozmawiać. Ale żeby na ten temat powiedzieć, to spróbujmy sobie wyobrazić pewną sytuację, a mianowicie taką. W świecie organizacji, które zazwyczaj, zawsze w tej chwili mają dużo do zrobienia, znacznie więcej niż mogą realnie zrobić, przychodzi do nas nowy projekt.
Inne są już opóźnione. I pierwszy komunikat, który słyszymy, który dostajemy, jest następujący. Zacznijcie ten projekt teraz. Inne opóźnione. Zacznijcie je teraz. Dlaczego? Podstawowe, elementarne założenie jest następujące. Takie, które będę chciał zakwestionować za chwilę. Zacznijmy ten projekt teraz, bo jak czym szybciej zaczniemy, tym szybciej skończymy. Teraz można zamienić sobie projekt na zadanie. Siedzimy przed komputerem, mamy 120 maili, 150 maili, wszystkie na czerwono, wszystkie ASAP. To jest podobnie. Zacznijmy robić teraz, tym szybciej skończymy. W rzeczywistości tak nie do końca działa. Komunikat jest prosty. Zacznijmy ten projekt już teraz, bo czym szybciej zaczniemy, tym szybciej skończymy, ale pamiętajmy też o innych projektach. No i rodzi się pewien dylemat, rodzi się pewien problem. To czym się w jakiej kolejności zająć? W jaki sposób doprowadzić do tego, że projekt będzie na czas i to wcale nie kosztem innych projektów. Wyobraźmy sobie teraz taką prostą sytuację. Jesteśmy na sali, jesteśmy właścicielami stada słoni i to stado słoni chcemy przeprowadzić przez drzwi. Metodą zacznijmy wcześniej, tym szybciej skończymy, zaczęlibyśmy poganiać słonie, uderzając je biczem, nazwijmy wodą. Co by się stało? Pierwszą rzeczą, co by się stało niewątpliwie, byłaby rzecz następująca. Słonie wpadły w panikę, zratowały się nawzajem i żaden nie przeszedłby przez drzwi, dlatego że każdy by się idealnie zblokował. I to jest sytuacja XXI wieku projektu. Kiedy tak bardzo chcemy robić dużo i szybciej, i jeszcze szybciej, że jesteśmy zblokowani na poziomie podstawowym. W związku z tym to, co robimy, jest rzeczą następującą. Poganiamy ludzi do jeszcze szybszego rozpoczynania, żeby jeszcze szybciej skończyć. Istnieje pewna granica, przy której szybsze rozpoczynanie powoduje, że osiągamy jeden tylko wyłącznie efekt. Mamy dużo pracy w toku. Ilość pracy w toku narasta. Czym więcej pracy w toku, tym mniej projektów zakończonych. W związku z tym być może zastosujmy inną metodę, tę, którą stosujemy na co dzień. Wróg publiczny numer 1. Metoda ASAP. Jeżeli ktoś przychodzi i mówi, zrób to w tej chwili, bo czym szybciej zaczniesz, tym szybciej skończysz, powoduje multiplikację wielozadaniowości. W pewnej organizacji niedawno nie była nam w stanie udowodnić, że wykonała cokolwiek przez ostatnie 4 miesiące. Ludzie przychodzili do pracy, pracowali po 10 godzin, spotykali się po to, żeby ustalać, po co się spotykają. Siadali przed komputerem po to, żeby napisać, dlaczego jest tak źle. Nie mieli jednej podstawowej rzeczy, nie mieli kiedy pracować. Pytanie, które zadawane jest w tym momencie, jest następujące. Kiedy wam się najlepiej pracuje? Kiedy? Po 18, jak już nikt nie przeszkadza, w sobotę i w niedzielę.
I teraz, w takim środowisku mamy zdążyć z kolejnym projektem. Kiedy, tak jak powiedziałem wcześniej, ten, z którego wróciłem, projekt zaangażowanych 100 osób, trudny, innowacyjny projekt elektroniczny. Spotkaliśmy się z zespołem i powiedzieli, słuchajcie, nie tacy już tu byli, nie tacy już popłynęli. Powiedziałem, dobrze, zacznijmy. U nas nigdy nie trwa to krócej niż 1,5 roku. Zrobiliśmy pierwszą przymiarkę, stworzyliśmy harmonogram, tak jak to wszystkie najlepsze metodyki światowe zarządzania projektami mówią. Rozpisaliśmy zadanie, wyznaczyliśmy ścieżkę krytyczną, okazało się 1,5 roku. Ludzie powiedzieli w zespole, no widzisz, szybciej się nie da. Potem, stosując wszystkie te kroki, o których tutaj nie mam czasu, żeby powiedzieć, bo 10 minut limituję, to jest znacznie dłuższy wywód. Generalnie stosując metodę taką, że zadania w projekcie to mogą być opóźnione. Nie będziemy monitorować zadań. O, tak naprawdę liczy się jedna data, finalna. Czego potrzebujecie, żeby to trwało krócej? Jak zrobić, żeby trwało krócej? Ludzie poprzez kolejny proces interakcji mówili, normalnie zapisałem w harmonogramie, że zajmuje to 8 tygodni. Spytałem się, jak to jest możliwe, że taka czynność wynosi 8 tygodni? Wytłumaczcie mi, co jest w tych 8 tygodniach. I każde zadanie tak przechodziliśmy. Zadań było kilkaset w harmonogramie. No i odpowiedź była prosta. W środowisku idealnym, gdybym usiadł i zaczął pracować, to by może i 2 tygodnie zajęło. No ale znamy naszą organizację. Za chwilę ktoś przyjdzie, każe mi z suwmiarką biegać po hali produkcyjnej, ktoś mnie wyciągnie na spotkanie. Ja powiedziałem dobrze. A gdyby zastosować zupełnie inną metodę. Projekt jest ważny. W związku z tym zaczniemy te zadania według pewnego harmonogramu. Zaczynać będziecie tak późno, jak to możliwe. Nie tak szybko, jak to możliwe, tylko tak późno, jak to możliwe. W związku z tym nie będę was wszystkich teraz tu potrzebował. Tych 100 osób naraz, żeby zaczęły te osoby pracować, rozwiązywać zadania. Będziecie zaczynać tak późno, jak to możliwe, ale nie za późno. Będziemy dbać o to, żeby ścieżka realizacyjna była jak najkrótsza. Ile czasu realnie, tak przychodzę rano w poniedziałek do pracy, ile czasu bez przeszkadzania, bez wyrywania, bez chodzenia na spotkania, bez innych zawracajek głowy, których jest milion, bez Facebooka, bez G-Talka, bez niczego. Siedzisz i robisz. Ile ci czasu to zajmuje? Pierwsza odpowiedź jest taka, takich warunków nie ma. Wtedy mówię. A gdyby, czego potrzebujecie, żeby uwierzyć, że w tym konkretnym przypadku tak będzie? A było prezes, oczywiście, że tak, bez prezesa nie byłoby tego wsparcia, nie byłoby tego wyniku. Prezes, dyrektor biura projektów, który również się pojawiał, którzy własnoręcznie gwarantowali, że niezwykle ważny termin, który już na starcie był mocno opóźniony, musi być dochowany. W związku z tym u nas była relatywnie duża łatwość przekształcenia i przekazania naszej filozofii działania, tak żeby termin był zachowany. W związku z tym mówię, Jeżeli dana osoba, załóżmy to, będzie realizował to konkretne zadanie, to w tym momencie każdy, kto przychodzi i odrywa daną osobę od pracy w ramach czegoś innego, ta osoba dostaje po łapach. I ponieważ osobie zewnętrznej najłatwiej jest bić po łapach, w związku z tym my będziemy bić, tak żeby nie zrażać nikogo wewnątrz organizacji. Jeden proces interakcji, drugi, trzeci, czwarty. W końcu udało się opracować harmonogram, który ludzie mówili, no, teoretycznie to jest możliwe, ale nie do końca wierzymy, że tak może być. Harmonogram w czasach agresywnych. To wtedy powiedzieliśmy dobrze. To teraz, ponieważ mamy 5 miesięcy, bo tak realnie wyszło, to dołożymy sobie bufor. Ten bufor jest na zabezpieczenie terminu realizacji. To znaczy, ponieważ wy, osoby pracujące w projekcie, będziecie pracować, tak jak mówiliśmy, w czasach agresywnych, w takich czasach bardzo trudno osiągalnych, to macie prawo opóźniać i przekraczać terminy zapisane w harmonogramie. Nikt was nie będzie rozliczać z terminów w harmonogramie, bo drugim podstawowym błędem i problemem jest to, że jak ludzie zaczynają zarządzać projektami zgodnie z obowiązującymi różnymi metodykami zarządzania, to bardzo ściśle monitorują terminy rozpoczęcia i zakończenia zadań, które wynikają z harmonogramu. A skoro tak się dzieje, to sami sobie wbudowują opóźnienia w projekcie, bo żadne zadanie nigdy nie trwa tyle, ile jest zapisane w harmonogramie. Może trwać krócej albo dłużej, ale nigdy tyle. Jedną rzecz jestem pewny, jeżeli coś jest wpisane, że będzie trwało 14 dni, to z pewnością nie będzie trwało 14 dni. Może trwać 10 albo 20. I nie ma kary za opóźnienie. To znaczy, jeżeli zaczęlibyśmy karać za nieosiągnięcie czegoś, co jest trudne do osiągnięcia, za chwilę ludzie zaczynaliby na poziomie zadań znowu dodawać pewne bufory na zadania, a my je właśnie zabraliśmy. I przerzuciliśmy ten bufor na koniec projektu. Co się działo potem? Później rozpoczęliśmy realizację. Ludzie wiedzieli o tym, że będą musieli codziennie raportować. Raportować postęp w realizacji swoich własnych zadań, zaczynając je zgodnie z planem ustalonym, czyli zaczynania tak późno, jak to możliwe, żeby nie mrozić zasobów, żeby nie mrozić ludzi w realizacji, żeby nie mrozić kapitału również za wcześnie. W związku z tym system, który został wprowadzony, gwarantował jedną rzecz, że każdy z pracowników, tych 100 pracowników zaangażowanych w realizację projektu, doskonale wiedział lub wiedziała, które zadanie na liście tych, które mają do wykonania, jest najistotniejsze w danej chwili. Lista priorytetowa zadań sprzed tygodnia jest inna niż jest obecnie, dlatego że realizacja się zmienia. Niektóre ciągi technologiczne zadań są opóźnione, inne idą szybciej. Stąd też tak naprawdę osoby zarządzające projektami, które mają doprowadzić do skutecznego efektu, czyli zakończenia w terminie, to są osoby, które powinny zagwarantować kilka rzeczy. Pierwsze z nich to jest Aktualność informacji. To znaczy, ja nie mam się domyślać jako zasób, który ma coś robić, które zadanie mam robić teraz. Bo fizycznie Państwo w danej chwili, tu i teraz mogą robić tylko jedną rzecz. Do momentu wynalezienia pomysłu na bilokację to się nie zmieni. W związku z tym osoby robią tylko jedną rzecz. Pytanie jest, która? Czy ja umożliwię ludziom pracę tak, żeby wykonywali zadanie i przechodzili do następnych, czy też będę przeszkadzał? Czyli reguła numer 2. Poza klarownym systemem jasno pokazującym, która rzecz jest do zrobienia w tej chwili, co oznacza, że inne są nierobione. Prosta logika działa. Jeżeli robicie to, nie robicie czegoś innego. Poza tym systemem istnieje kategoryczny nakaz przeszkadzania. Przeszkadzania w realizacji projektu oraz pilnowania tego, i to jest też nasz obowiązek, żebyśmy mieli adekwatne informacje. A adekwatne informacje będą tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy informować codziennie o bieżącym statusie realizacji, a mianowicie o tym, ile czasu pozostało do zakończenia konkretnego zadania. Jeżeli mam zadanie, to ja mogę oszacować, ile czasu pozostało mi do zakończenia zadania na podstawie danych, którymi dysponuję w danej chwili. Jutro będę wiedział coś innego. W związku z tym może zdarzyć się tak, że na podstawie nowych informacji, które są zgromadzone, wczoraj mówiłem, że będę potrzebował jeszcze 10 dni, a dzisiaj powiem, że potrzebuję 15. I to też nie jest błąd. W realizacji naszego projektu szczerość była podstawą. W związku z tym nasze informacje na temat tego, jaki będzie hipotetyczny termin zakończenia projektu, fluktuowała do góry, do dołu. Czasami byliśmy w żółtym obszarze. Obszar żółty oznacza taki, który jeszcze nie zagraża realizacji, ale już jest o wiele bardziej newralgiczny niż zielony. W obszarze zielonym byliśmy też bardzo często, oznacza absolutnie nie przeszkadzać im w pracy, nawet nie pytać, nawet nie chodzić, nawet żeby nasz wzrok nie spotkał się z nimi. W obszarze czerwonym trzeba interweniować, bo już jest na granicy ryzyka. W ten sposób udało się doprowadzić do skrócenia projektu z 1,5 roku do pół roku, plus oczywiście zastosowawszy te metody, o których Państwo tutaj mówili. Efekt liderstwa, efekt wsparcia, efekt nieprzeszkadzania, tłumaczenia istotności, zrozumienia potrzeby realizacji jednego zadania tu i teraz. Mamy szereg innych przykładów, przy których, wracając do wcześniejszego obrazu, uderzanie batem po ogonach słoni nie doprowadza do tego, że słonie są szybciej przeprowadzane przez te drzwi. W związku z tym to, o czym chciałem powiedzieć i zaproponować, jest reguła odwrotna. Zamiast ASAP, co oznacza Nawalam. Mówimy, słoń numer 1 przechodzi przez te drzwi. Tempem najszybszym, jakim potrafi, a ja jako zarządzający projektem albo zadaniami dbam o to, żeby słoń numer 2, który idzie po nim, w momencie, kiedy widzimy, że słoń zbliża się do drzwi, zaczynał iść. Wniosek: tak naprawdę jako osoba zarządzająca pełnię funkcje usłużne wobec projektu. Mam gwarantować, że ludzie pracujący w projekcie nie są wyrywani, ich czas nie jest marnowany, bo to są zawsze zasoby ograniczające naszą efektywność. Nie zarządzanie, nie osoby z zarządu, tylko realizatorzy. W związku z tym ja mam doprowadzić do tego, że ich efektywność, ich możliwości pracy są skrajnie efektywnie wykorzystane i gwarantować, że we właściwym czasie, we właściwym momencie konkretna osoba dowiaduje się, czy to z systemu, czy z systemu komunikacji, że za chwilę zbliża się termin realizacji tego konkretnego zadania, które jest istotne z punktu widzenia projektu. W ten sposób proponujemy zamiast zasady ASAP zasadę sztafety. Sztafetę wygrywa się zmianami, a nie życiówkami. Sztafeta oznacza, mam doprowadzić do tego, że właściwa osoba we właściwym czasie wie, które zadanie jest najbardziej istotne i ma stworzone przez organizację stuprocentowe możliwości, żeby w pełni się tym zająć. W ten sposób ilość pracy w toku spada, rezultaty się zwiększają znacząco. Tym samym zespołem realizacyjnym możemy zrobić znacznie więcej projektów, zadań, procesów, możemy znacznie więcej zarobić. Firma, z której wróciłem, obliczyła korzyść z rocznego, szybszego przekazania projektu na rynek, to poza 5000 roboczogodzin oszczędzonymi, które przeliczają się na pieniądze, jest realnie ponad 2 miliony złotych realnego zysku związanego z tym, że został zrealizowany ten projekt tą metodą. To jest rzecz niebagatelna z punktu widzenia tej wcale niedużej organizacji. Mamy przykłady wdrożeń i znacznie większych, i na znacznie mniejszą skalę tych prostych zasad, które jak już się wchodzi w detale, ono należałoby znacznie więcej czasu poświęcić na to, jak przygotować projekt do realizacji, ale ten przekaz, który chciałem Państwa przekonać, bo taka jest istota naszego spotkania, to jest możliwe. Zarządzanie nie oznacza uderzanie batem po tyłkach słoni. Zarządzanie oznacza stwarzanie możliwości, żeby one jak najszybciej z tego pokoju wyszły. A ponieważ o wychodzeniu, to czas mój minął. Dziękuję bardzo i zachęcam do tej metody pracy. Dziękuję.
Przez ucho wielbłądy przechodziły, tak, przez ucho igielne, ale to rzeczywiście jest dobry przykład
Wielbłądy właśnie, ale te słonie też
Dotyczący zarządzania, ja znam troszkę i Mandarin Partners, i sposób funkcjonowania tych projektów. Marek wielokrotnie mi o tym opowiadał. I mam nadzieję, że Marek się jeszcze pojawi z bardzo ciekawym tematem. Nie będę go zdradzał, bo jak się pojawi, a miejmy nadzieję szybko wróci do zdrowia, to na następnym albo na kolejnym spotkaniu już będzie z nami.